Austriacka Szkoła Ekonomii, bardzo proszę.
Marcin Chmielowski, Klub Austriackiej Szkoły Ekonomii. Bardzo przepraszam telewidzów, którzy liczyli na jakiś większy kabaret, ale niestety nie będę kontynuował tematu lingwistycznego. Chciałem to kontynuować temat 1%.
Krótkie pytanie, proszę.
Instytut Misesa jest organizacją pożytku publicznego i prosimy oczywiście o 1%. Dzięki temu im więcej państwo wpłacicie swoich pieniędzy, tym mniej będzie tego typu wypowiedzi w telewizji.
Ale bardzo proszę, nie załatwiajcie tutaj takich spraw.
Żadne ministerstwo nie daje na żadną organizację pożytku publicznego. Cieszę się, ja nie jestem wierzący, cieszę się, że Caritas pomaga ludziom, cieszę się, że pomaga słabszym i naprawdę śmieszą mnie, po prostu śmieszą mnie pani wypowiedzi, że to są organizacje do zlikwidowania, bo do zlikwidowania to są organizacje o poglądach takich jak ma pani, czyli organizacje typu SLD.
No nie zgadzamy się akurat. Martwi mnie pana niewiedza. Proszę sobie zobaczyć, kto daje środki Caritasowi, bo to na szczęście jest jawne, można nawet w internecie przeczytać, są tam ministerstwa.
Pani profesor, na zakończenie wejdę w słowo, muszę oddać głos. Przyjechała do nas grupa ludzi z Lublina, z UMCS-u. Bardzo proszę was.